Witajcie! Produkcja jedwabiu lub jedwabnictwo ma historię sięgającą starożytności. Technologia produkcji powstała w Chinach około pięciu tysięcy lat temu i przez długi czas była sekretem dla reszty świata. Przez tysiące lat wszelkie informacje o jedwabiu i na temat technologii, dzięki którym został wyprodukowany, były starannie strzeżone i przez długi czas były nieznane mieszkańcom innych państw. Chińczycy wytwarzali nie tylko tkaniny z nici jedwabnych, ale także struny do instrumentów muzycznych, jedwabny papier, a także używali ich w rybołówstwie. Jednak niewiele osób wie, że około stu lat temu ludzie nauczyli się robić jedwab z łodyg lotosu. Jest to jedna z najrzadszych tkanin na świecie, produkowana na bardzo ograniczoną skalę w Kambodży, Birmie, a od niedawna także w Wietnamie. W tej chwili na świecie jest bardzo niewielu rzemieślników, którzy posiadają umiejętności niezbędne do pozyskiwania naturalnych surowców do tego materiału. Nie jest to zaskakujące, ponieważ proces wytwarzania danego rodzaju jedwabiu nie jest prosty. Wydobycie wystarczającej ilości jedwabiu z lotosu na jedną chusteczkę może zająć kilka miesięcy pracy, a produkt końcowy może kosztować nawet dziesięciokrotnie więcej niż zwykły jedwab. A więc jak powstaje ta tkanina i co sprawia, że jest taka droga? Źródłem jedwabiu są zazwyczaj jedwabniki, które są trzymane na szerokich, dużych tacach i muszą być karmione prawie dwadzieścia cztery godziny na dobę, a ich pożywieniem są liście morwy. Gąsienice starannie splatają nić, aby stworzyć swoje kokony, a zaledwie jeden kilogram jedwabiu może wymagać wysiłku setek takich gąsienic. Ale pomimo tego, że owady te wymagają starannej opieki, wykonują również główną i najtrudniejszą część pracy. Natomiast robienie jedwabiu z lotosu to zupełnie inny proces. Główną różnicą między jasno-żółtym jedwabiem a jaśniejszym jedwabiem lotosowym jest to, że każde pasmo jedwabiu lotosowego można uzyskać tylko ręcznie. Sztuka robienia tkanin z łodyg lotosu powstała w Birmie około stu lat temu, kiedy to kobieta o imieniu Do Sa U zerwała kwiat lotosu i położyła go na posągu Buddy w lokalnej świątyni. Włókna zwisające z końca zerwanej łodygi zainspirowały ją do zrobienia z nich nici i do utkania pierwszej szaty lotosu. Do Sa U podarowała szatę jako prezent dla opata klasztoru, a następnie resztę życia poświęciła tkaniu z łodyg lotosu. Stopniowo w jej rejonie zaczął rozwijać się ten rzadki rodzaj tkactwa. Obfitość czystej wody w porze deszczowej prowadzi do bujnego rozkwitu lotosu i właśnie w tym okresie Birmańczycy zbierają najwięcej surowców do warsztatów tkackich. Najwyższej jakości są włókna łodygi lotosu zerwane w szczycie jej kwitnienia.
Trudne, monotonne rzemiosło, które wymaga od tkaczy koncentracji i uwagi, uważane jest za niezwykle błogi rodzaj aktywności, ponieważ w buddyzmie lotos jest symbolem czystości i oświecenia oraz uosabia nauki Buddy. Zakorzeniony w błotnistym mule lotos rośnie w mętnych wodach, by rozkwitać nieskazitelnie i czysto nad powierzchnią wody. Według legendy Budda był w stanie chodzić już po narodzinach, a tam, gdzie stąpały jego stopy, kwitły kwiaty lotosu. Więc Birmańczycy wierzą, że ubrania lotosu mają energię, która pomaga mnichom uspokoić umysł w praktykach duchowych na ścieżce do oświecenia. Po wybraniu odpowiedniej łodygi kwiatu i usunięciu jej ręcznie, można teraz pozyskać jedwab, który jest w środku. Każda łodyga zawiera niewielką ilość cienkich, lepkich włókien, które należy zwinąć i wysuszyć. Nici należy przetworzyć w ciągu dwudziestu czterech godzin, gdy są jeszcze mokre, w przeciwnym razie mogą pęknąć. Dlatego zbiory powinny odbywać się codziennie, a sezon zbierania lotosów jest możliwy tylko od kwietnia do października. Po wykonaniu całej trudnej pracy, a więc wydobycia nitki z łodyg, nici te są nadal bardzo delikatne i kruche. Jedwabna nić, którą uwielbiają gąsienice, jest mocniejsza niż nić z lotosu i dlatego można z nią pracować na krośnie, ale jedwabna nić lotosu jest mniej wytrzymała, więc wymaga pracy ręcznej. Najbardziej czasochłonne jest samo pozyskanie nici lotosu, ale kiedy rzemieślniczki mają już na rękach nić do krosna, cała reszta staje się dużo łatwiejsza. Gotowa nitka jest odsyłana dalej do suszenia i farbowania. Do barwienia używa się tylko naturalnych barwników, takich jak na przykład kora drzew lub kwiaty samego lotosu. Gdy nici wyschną, są ręcznie składane i starannie nawijane na wrzeciono, po czym są gotowe do pracy z krosnem. Warto dodać, że w produkcji wykorzystano stare, autentyczne krosna, które nie zmieniły się od blisko stu lat. Włókna same w sobie są kruche, ale już splecione w jeden materiał mogą być nie mniej wytrzymałe niż tradycyjny jedwab. Profesjonalny pracownik może nawlec około dwustu do dwustu pięćdziesięciu łodyg lotosu dziennie, podczas gdy chustka o szerokości trzydzieści sześć na sto siedemdziesiąt pięć centymetrów wymagałaby około dziewięciu tysięcy dwustu łodyg. Kobiety potrzebują co najmniej dwóch miesięcy, aby zrobić tylko jedną chustę. Kiedy jednak taką chustę można sprzedać za dwieście dolarów, wynik okazuje się wart pracy, ponieważ dla birmańskiej wioski jest to bardzo dużo pieniędzy. Szaliki wykonane z tego wyjątkowego materiału są również bardzo drogie i kosztują średnio sto do stu dwudziestu dolarów, najtańsze kosztują siedemdziesiąt i to bezpośrednio w fabryce, natomiast szale z naturalnego, znanego nam jedwabiu kosztują około dziesięć do dwudziestu dolarów. Produkt końcowy nie przypomina żadnego innego materiału. Właściwości tkaniny z lotosu są w dużej mierze uwarunkowane przez właściwości samych kwiatów, które uczyniły tę roślinę świętą dla wielu narodów.
Lotos odpycha wodę oraz brud dzięki swojej strukturze oraz zawartości gumy. Kolejna ważna właściwość tkaniny lotosowej związana jest z elastycznością gumy, która przy całej swojej lekkości i subtelności nie marszczy się. Takie elitarne cechy sprawiły, że jest to pożądany zakup dla turystów poszukujących rzadkich pamiątek. Od niedawna jest również dostrzegana i przejmowana przez międzynarodowe marki z branży modowej poszukujące nowych opcji tkanin premium. Tkanina niegdyś dla świętych stroi birmańskich mnichów stopniowo staje się ekskluzywną propozycją dla koneserów świata high fashion. Włoski projektant Pierluigi Loro Piana stworzył linię odzieży z lotosu po tym, jak japoński przyjaciel dał mu próbkę tej tkaniny w dwa tysiące dziewiątym roku podczas jego wizyty w Inle Lake. Od tego czasu przedsiębiorczy Włoch złożył wiele zamówień w kilku minifabrykach w wioskach nad jeziorem, a markowe kurtki Loro Piana The Lotus Flower zaczynają się od pięciu i pół tysiąca dolarów w górę. Co więcej, kilka lat temu firma opatentowała tkaninę utkaną z włókien łodyg lotosu. Taka tkanina ma skromny wygląd i przypomina cienką i mocną pościel o naturalnym, surowym kolorze. Jednocześnie jest lżejsza niż wszystkie inne tkaniny pochodzenia roślinnego, dzięki czemu nawet gęsi splot kostiumowy jest lekki niczym piórko. Tkanina posiada wyjątkowe właściwości higroskopijne, lepiej przepuszcza powietrze i wilgoć niż wszystkie znane nam materiały. Kurtka wykonana z tego materiału kosztuje około cztery tysiące euro. Skala produkcji z jedwabiu lotosowego pozostaje ograniczona, ponieważ obecnie niewielu rzemieślników posiada odpowiednie umiejętności do wytwarzania tego materiału. Jednak pomimo pracochłonności całego procesu jest całkiem możliwe, że ta sztuka może rozwinąć się na szerszą skalę, ale w tym celu ręczną pracę należy zastąpić maszynami, dzięki czemu wytwarzanie jedwabiu z lotosu w dużych ilościach będzie dużo szybsze i łatwiejsze. Oczywiście w tym przypadku produkty z niego wykonane staną się bardziej przystępne cenowo, ale jednocześnie stracą swoją oryginalność oraz ekskluzywność. To wszystko na dziś. Pamiętajcie, aby polubić to wideo, jeśli dowiedzieliście się dzisiaj czegoś nowego. Zostawcie również swój komentarz pod spodem. Do zobaczenia wkrótce!